Drugi odcinek z naszej serii czworga o wzorcach ruchowych i dzisiaj jest z nami trener I trenerze, o czym dzisiaj tak to będzie odcinek?
Dominik. Dziś będzie push i pull, czyli odpychanie i przyciąganie.
Dokładnie. Wzorce ruchowe zdecydowanie potrzebne, dlatego że i mamy je w nogach i w rękach, we wszystkich kończynach. To odpychanie czy przyciąganie się odbywa i to jest szczególnie ważne dla sportów walki, szczególnie judo, gdzie jest dużo ruchów push, szczególnie w nogach, dlatego warto teraz ten odcinek potraktować poważnie i go przećwiczyć. Robimy teraz ruch pchający, ruch push i zaczynamy od naszego dołu ciała, bo tak jak mówiłem, mamy tutaj i górę, i dół w tym ruchu. Jeśli chodzi o ruch push w dole ciała, jest to typowy przysiad. Proszę trenerze, możesz zademonstrować. Ruch ten był przedstawiany już w odcinku o przysiadach, tak więc go dobrze znacie. Cały ruch polega na tym, push pchający, że w tym momencie, żeby wstać, czyli wykonać tę część koncentryczną naszego ćwiczenia, w tym momencie musimy jakby odepchnąć od siebie ziemię, odepchnąć podłogę. Proszę trenerze, wstań. O, teraz właśnie trener odepchnął jakby od siebie podłogę. Oczywiście podniósł swoje ciało, ale jakby idea ruchu, zasada działania naszego ciała jest, odpychamy naszymi stopami ciężar od naszego punktu ciężkości. Dlatego jest to ćwiczenie typowe push. U judoków szczególnie ważne, dlatego że wiele rzutów odbywa się właśnie w tym ruchu zgięcia kolan i wyrzucenia przeciwnika przy jakichś rzutach. A trenerze, przy jakich rzutach może wykorzystujemy właśnie taki ruch w kolanie?
Ippon Seoinage, Ogoshi, a także Tsurikomi Goshi.
I wiele pewnie innych. Kolejnym ruchem pchającym, ruchem push, będzie odpychanie od siebie, czyli typowa pompka. Odcinek o pompkach już był, trenerze może zademonstrować, możemy użyć do tego takich chwytaków, jakie ja mam. I teraz trenerze zejdź w dół i zrób pauzę na dole. I zobaczcie, to był ruch chwilowo ekscentryczny, teraz będzie ten główny ruch koncentryczny, tak jakby trener chciał odepchnąć ziemię od siebie. O, i to jest idea jakby pompek, idea tego ruchu. Możesz trenerze robić typowy ruch pchający, który jakby koncentruje się na ruchu pchania. Oczywiście tu nadal występuje ten ruch ekscentryczny przyciągania, aczkolwiek no to już nie jest ten sam wzorzec ruchowy. Mamy tutaj typowe odpychanie, warto użyć do tego pompek. Jeśli ktoś już jest w stanie, warto zrobić tutaj wypychanie na klatkę, czyli tak zwane wyciskanie na klatkę, czyli to, co pokazywał również trener Przemek w odcinku o treningu siłowym góry ciała.
Żeby odpowiednio kształtować i naszą sylwetkę od strony wizualnej, jak i od strony zdrowotnej, oczywiście musimy wykonywać wszystkie te ruchy push i pull, czyli ruchy pchająco-przyciągające w różnych płaszczyznach. Najbardziej podstawowymi oczywiście jest płaszczyzna pozioma i pionowa, dlatego też w tym odcinku właśnie tak to ułożyliśmy. Tutaj macie dobry przykład ruchu pchającego, ruchu push w płaszczyźnie pionowej. Jest to odcinek, którego nazwę widzicie na ekranie. Ja polecam oczywiście do niego pójść, sprawdzić, zobaczyć. Tam jest wszystko wyjaśnione od A do Z, żebyśmy tutaj się nie powtarzali. Jest to tak zwane OHP, czyli żołnierskie wyciskanie, overhead press. I jest to świetny przykład właśnie ruchu push w pozycji pionowej. Teraz przejdźmy do ruchów pull, czyli ruchów przyciągających. Odwracamy naszą pompkę, jak wcześniej odpychaliśmy ciężar od siebie, teraz go przyciągamy. Trenerze może zademonstrować typowe wiosłowanie, oczywiście o tym odcinek również był, czyli ruch polegający na tym, że teraz trener w tym momencie przyciąga ciężar do siebie, czyli to jest ten z przykładu ruch na przykład otwierania lodówki, czy jakichś innych czynności, które właśnie polegają na tym, że naszą rękę przywodzimy do naszego ciała. Jeśli ktoś nie ma obciążenia, którym może być tak naprawdę wszystko, można również użyć taśm i na przykład przywiązać je do stołu czy jakiegoś mebla innego i robić to nawet na kolanach czy na stojąco, gdzie przyciągamy to dokładnie w ten sam sposób do siebie.
Judo ruchem niezbędnym, czyli przyciągnięcie, jest, aby wytrącić przeciwnika z równowagi, potem go rzucić. Czyli zawsze przyciągamy go do siebie, tak jak tutaj pokazaliśmy przy tym ćwiczeniu.
Dlatego jest ono szczególnie ważne właśnie dla judoków. A teraz macie przykład trochę mieszanego ćwiczenia tak naprawdę, bo jest tam i trochę ruchu push, i trochę ruchu pull, ale my go tutaj zastosowaliśmy jako ruch pull, czyli przyciągający, dlatego że skupiamy się tutaj na rozwoju mięśni dwugłowych ud, czyli tego tyłu naszego uda. To ćwiczenie, tak zwane glute bridge, widzicie, w którym odcinku było poruszone zagadnienie tego ćwiczenia. Oczywiście tam odsyłam po poprawną technikę. Tutaj również udział duży biorą nasze mięśnie pośladkowe, co byłoby ruchem push, aczkolwiek nie jest to wielka przeszkoda. Traktujemy to jako ruch pull przyciągający w pozycji poziomej. Ćwiczymy tył naszych ud. Jest to kontra do ćwiczenia push, którymi były przysiady. Wtedy ćwiczyliśmy drugą stronę naszych ud, mięśnie czworogłowe. No i coś, co powinno zagościć w każdym domu i w każdym planie treningowym, drążek do ćwiczeń. To jest zdecydowanie przedmiot, który zdecydowanie powinien być w każdym mieszkaniu, na każdej siłowni, w każdym planie. Typowy ruch pull przyciągający w pozycji, w Pionowy ruch przyciągający, który świetnie działa na rozwój pleców, czy siłowy, wytrzymałościowy, czy objętościowy. Jest to po prostu ćwiczenie, jedno z takich podstawowych jak przysiady czy martwe ciągi, które rozwija w bardzo dobry sposób i w bardzo zdrowy sposób przede wszystkim nasz organizm. Oczywiście znowu odcinek, w którym było to poruszone, widzicie na ekranie, tam odsyłam. Sami widzicie, że gdy nasza wiedza rośnie, zaczynamy coraz lepiej rozumieć po co, dlaczego robimy dane ćwiczenia, czy jest pewne warto robić, czy pewne nie, jaką technikę do tego stosować. To zaczyna się coraz bardziej klarować i właśnie o to chodzi w tej serii. Uczmy się. Jesteśmy po drugim odcinku. Co będzie w trzecim odcinku?
W trzecim odcinku będą ruchy, przysiad i wykroki.
Dokładnie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.